Przed nami spotkanie E C B Zagłębie Sosnowiec, K S Unia Oświęcim. Zaczynając od drużyny gości, czyli K S Unia Oświęcim. Drużyna gospodarzy, czyli E C B Zagłębie Sosnowiec, zagra w następującym zestawieniu. R K Seppala już arbiter pokazuje i rzuca pierwszą gumę tego spotkania. No i popatrzmy tutaj teraz Chmielewski. E, przytomnie złapał ten krążek w tercji neutralnej. Że teraz Krzemień dał trochę miejsca Racowi. Rac, świetna okazja, Rac, ale strzela, nie podaje do Kasper. W Stali grają dalej. O, kolejne uderzenie Lundin, no i nie ma tutaj interwencji, ale zorientował do niego krążek. Heikkinen świetnie na lewo, Florczak ze strzałem, ale trafia w rywala jeszcze słupek. Trzymali się przy krążku, przy bandzie. Naróg na prawą stronę, coraz bliżej oddania strzału, no i ten strzał się pojawił w tym momencie na lodzie. No jest zagranie backhandem, dobra okazja, ale no dwa na jeden. Prusak dobrze wjechał w tempo, ale ten strzał fenomenalnie. Roine, zagranie, no i tutaj jest poprzeczka, prawdopodobnie. Mianie starają się tym kupić czas. Popatrzmy, ale teraz guma już uciekła na niebieską. Jest strzał Jokinena, ale obok bramki, no wrócił krążek tutaj po kontakcie z Ban. Do prawej strony Alanen. No jest tutaj Piponen, no i znowu było blisko bramki, nie wiem. Popatrzmy, Kasperlik, już są ustawieni Oświęcimianie. Kasperlik, jeszcze jedno kółko. Chcieli przez moment, wydawało się, że wykorzystać ten chaos goście, jednak po obwodzie ta akcja. Morrow, jest gwizdek pana sędziego i wykluczenie obustronne. O, a Trkulja i Seppala, i tym razem ten drugi wygląda. Kasperlik od razu do Raca, Rac do lewej strony ze strzałem odbija. Nilo Halonen, jeszcze poprawka, może być dobitka, nie ma gola! Bliższy słupek. Sebastian Brynkus. Nie ma spalonego, jest strzał, broni Lundin, no choć popatrzył chwilę za siebie, Alanen też zajechał, no i rzucił tam trochę śniegu na Linusa Lundina, stąd za chwilę i spróbują uciszyć tą widownię, bo właśnie blisko tego jeden z kolegów Racy. Tu jest też teraz Kasperlik dobrze ustawiony, nie ma spalonego. Kasperlik nie trafia w bramkę. Świetnie. Michał Naróg. Jokinen broni Lundin, ale spada krążek, wybijają. Alanen. Dobre zagranie. Piponen. Jęte przez Scarletta. Kasperlik, Scarlett! No idealnie do Raka Halonena. Ależ tutaj jest starcie w środku tercji Sosnowca. A teraz jest gol! Michał Bernacki kończy ten idealny kontratak Zagłębia Sosnowiec.
No popatrzmy, po tej walce rzucił Chmielewski idealnie krążek do Bernackiego, a ten wykorzystał to, czego nie wykorzystali Oświęcim. Halonena. Prusak, a teraz kolejne uderzenie broni Halonen, jest dobitka, nie ma gola! Rywala. Zobaczmy teraz to zagranie, pusta była bramka na chwilę, ale nie oddał strzału Brynkus, jeszcze jest zagrożenie, dziewięć sekund, coraz bliżej Syreny, jeszcze strzał broni Lundin, dokłada, pa, dokłada raka i nakrywa krążek, a my właśnie wrzucenie krążka do bramki, tego się trzymajmy i z taką wiarą wchodźmy w tą trzecią odsłonę tego spotkania. Ciu. Partanen, jest dogranie po trójkącie, chcieli zagrać goście. Znowu Morrow. Teraz uderzenie, podbity krążek przez Raca, ale broni Halonen i ręka arbitra w górze. Petrasz z karą za atak na bramkarza. Tutaj się trochę teraz Galant. Roine. No i jest okazja, broni Lundin doskonale. Parek tu ma wsparcie, ale nie widział, jest Scarlett, nie ma strzału. Jeszcze Heikkinen w osłabieniu. Diukow, wpadł tu krążek, ale broni Halonen. Jeszcze tu jakieś zamieszanie do dania strzału. Naruk. Teraz z pierwszego świetne zagranie, ale prosto w Lundina ten strzał i Lundin spokojnie krążek opanował. Prokopiak, dobry strzał. Odbił Halonen, tak. Teraz znowu ostrzelana bramka. Heikkinen. Heikkinen! Ale prosto w Halonena ten hali, kiedy gra E C B Zagłębie Sosnowiec, a tymczasem Makela świetnie objechał bramkę, ale Heikkinen, przy nim Wanacki. Heikkinen stracił równowagę i stracił krążek, ale jeszcze tu jest Achopel, to dogranie! Nie ma gola! Ratuje swój zespół. Partanen obok bramki, jeszcze Trkulja między nogami, świetne zagranie, ale Halonen. Kanie przy wybiciu spowodowało, że tutaj jest blisko jeszcze przejęcia Morą. No teraz zderzyli się dwaj zawodnicy Zagłębia Sosnowiec, było trochę miejsca, Scarlett, leży tam Morą na rywalu. No i będzie gwizdek, będzie na pewno kara. Morą być może sobie tutaj powalczy z rywalem, choć już podjechał pan sędzia, ale jeszcze tutaj jest nie kto inny jak Samuel Petrasz w uściskach przyjacielskich, tym razem z Karolem Biłasem. Na lodzie i walka na trybunach. Soderberg, Partanen! Mocny strzał, odbity od Parkana, nie ma zamrożonego krążka, ależ podanie na leżąco. Scarlett, Soderberg, Partanen, nie ma gola! Soderberg przełożył, Soderberg, gol! Soderberg jeden jeden!
Minuta i trzynaście sekund na zegarze i to Unia Oświęcim zdobywa gola wyrównującego. A my patrzymy na powtórce. No co żeż tutaj zrobili Oświęcimianie? Oni wykorzystują tą przewagę sześciu. Takiem gospodarze Seppala nie ma spalonego, odbija Lundin, nie ma gola, ratują się Oświęcimianie. Karne, zobaczymy, te dogrywki są nieprzewidywalne, trzech na trzech, tu każdy błąd może zakończyć się. Jest przetrzymywany przez jedną drużynę, a teraz Alanen odbił Lundin, nie wiedział gdzie. Piponen, Piponen, słupek! Ahopelto, Ahopelto, Heikkinen między parkanami próbował. Berg, Partanen, jest tu trochę miejsca, Halonen łapie, atakowany był tam blisko. Oh. Odbija Halonen, pusta bramka, ruszają Sosnowiczanie, osiem sekund! Seppala! No i nie skończyło się to stratą bramki, chodzi jeszcze słupek! Gol! Na jeden sekund, na jedną sekundę przed końcem regulaminowego czasu, nie dogrywki, ale emocje są ponad to wszystko. Co tu się w Sosnowcu wydarzyło? Postawił wszystko na jedną kartę Kalaber i tym razem przegrywa na sekundę przed końcem. Wow! Ależ historia! No już nam się wszystkim wydawało, że kiedy tu Seppala zagrał, nie trafił krążkiem rywal, że tu już się nic nie stanie, a tymczasem pojawił się tutaj znikąd zawodnik Roman. Dziękuję, że spędziliście ten wieczór z nami w tą środę siedemnastego grudnia.